Jest wiele religii na świecie. Czy wszystkie prowadzą one do jednego Boga?
To jest pytanie, na które wydaje się być bardzo prosta i łatwa odpowiedź. I myślę, że dla wierzących ludzi, znowu dla chrześcijan, tak powiem, dla chrześcijan to pytanie jest banalne. Natomiast częściej dyskusje na ten temat pojawiają się w gronie ludzi, którzy próbują wszystkie religie świata sprowadzić do wspólnego mianownika. Muszę powiedzieć, że faktycznie coraz częściej słychać takie głosy ludzi, którzy próbują wykazać, że wszystkie religie, ile by ich nie było i jakie by one nie były, prowadzą w konsekwencji gdzieś tam do jednego Boga, czyli na końcu zmierzają, czy skupiają się w jednej osobie, czy w jednej istocie, w jednym Bogu. No i możesz sobie wyobrazić w niektórych przypadkach nie wiem, taka próba sprowadzania wszystkiego do jednego, czy w jedno miejsce, do jednego Boga jest niezwykle karkołomna, no bo są przecież takie religie, które się wzajemnie wykluczają, są sprzeczne i te sprzeczności nie pojawiają się w, nie wiem, w takich elementach, które są drugorzędne, ale raczej w fundamentalnych sprawach się sprzeczają ze sobą, czy nawet wykluczają. Więc to jest bardzo trudne i wydawałoby się wręcz niemożliwe, żeby przypisać wszystkie religie jednej istocie boskiej czy jednemu Bogu. Spróbuję na to pytanie odpowiedzieć nieszablonowo, troszeczkę inaczej, pełniej i dotykając przynajmniej dwóch ważnych, istotnych rzeczy. Po pierwsze, na to pytanie odpowiem na pewno Podpierając się przekazem Pisma Świętego, a więc Biblii. Ja jestem chrześcijaninem, wierzę w Boże Słowo, w Biblię, w Pismo Święte i spróbuję w ramach właśnie Biblii odpowiedzieć Ci na to pytanie. Po pierwsze, wierzymy, dlatego że jest tak napisane, wierzymy, że zresztą Bóg tak powiedział, jest to napisane w Piśmie Świętym, ja jestem Bogiem i oprócz mnie nie ma innego. Tak Bóg mówi o sobie. No więc sprawa wydaje się być dosyć jasna, przynajmniej z tej strony, patrząc ze strony Pisma Świętego. Po drugie, wierzymy, jak jest też napisane, że w konsekwencji każda istota, niezależnie od drogi życia, niezależnie od tego, w jaki sposób funkcjonuje, w jaki sposób żyje, jaką drogę życia ta istota obrała, każda jedna stanie w konsekwencji przed obliczem Boga Wszechmogącego, Stwórcy całego Wszechświata, stanie przed Nim, aby w konsekwencji stanąć przed sądem. A więc Bóg będzie sądził, jak czytamy, żywych i umarłych. Każda jedna istota zostanie osądzona na podstawie własnych uczynków. Więc zauważ, wszyscy staną, czy wszyscy w konsekwencji dojdą do jednego Boga, więc do jedynego Boga. No więc należy dalej o tym pomyśleć i przedstawić sprawę jasno. Każdy człowiek, niezależnie od tego, czy jest ateistą, czy wyznawcą takiej lub innej religii, w konsekwencji stanie przed jednym Bogiem, Stwórcą nieba i ziemi, Bogiem Wszechmogącym, o którym czytamy w Piśmie Świętym. Co to oznacza? To oznacza z kolei, że wszystkie drogi, jakie by człowiek obrał tu na ziemi, w konsekwencji doprowadzą ludzi do Boga. No i co dalej? Co dalej się dzieje? To nie znaczy, że wszystkie religie świata doprowadzą ludzi do pojednania z Bogiem. Nie, o tym nie mówię w tym wypadku. Jeżeli o tym byśmy chcieli porozmawiać, no to sprawa przedstawia się zupełnie inaczej. Pan Jezus przecież wyraźnie powiedział, pamiętasz taki tekst, w którym Pan Jezus mówi: ja jestem drogą, prawdą i życiem, nikt nie przychodzi do Ojca jak tylko przeze mnie, inaczej jak tylko przeze mnie. A więc Pan Jezus o czymś bardzo wyjątkowym mówi.
I nie mówi do Boga, mówi do Ojca, więc to stawia sprawę jeszcze jaśniej. Zauważ, jaki jest kontekst tej wypowiedzi, bo przecież Pan Jezus nie wypowiedział tych słów tak po prostu. On wypowiedział je w pewnym kontekście i to jest bardzo istotne. Powiedział: idę przygotować wam mieszkanie, miejsce mieszkania i przyjdę, jak pójdę i przygotuję wam te mieszkania, w końcu przyjdę i zabiorę was, abyście byli tam, gdzie ja jestem. I mówi dalej, dokąd idę, drogę znacie. I wtedy właśnie Tomasz zadaje pytanie, pokaż nam tą drogę, jak możemy ją poznać? Nie wiemy przecież, jaka to jest droga. I wtedy Pan Jezus wypowiada te znamienne słowa. Jasne i czytelne jest, że mówi przecież o zbawieniu, o zamieszkaniu z Bogiem, Ojcem, w Jego obecności, w Jego rzeczywistości, no i o pokoju z Bogiem, pojednaniu. I mówi, aby w ten sposób przyjść do Boga, jest tylko jedna droga. Jest tylko jeden sposób na to. Należy przyjść przez Jezusa Chrystusa, przez Jego Syna. Mówiąc jakby w osobie Pana Jezusa, mówiąc do uczniów, musicie przyjść przeze mnie do Ojca, bo inaczej się nie da. Aby zakończyć, a więc zamknąć tą wypowiedź czy odpowiedź na to pytanie, przypomina mi się taka wypowiedź z kolei pewnego misjonarza. Ja zupełnie nie wiem, czy to jest prawdziwe, czy to się faktycznie wydarzyło, ale kiedyś coś takiego słyszałem i bardzo to się wiąże z tym pytaniem. Taki misjonarz pewien miał głosić Ewangelię, czy po prostu głosić słowo w jakimś miejscu i tylko, że ze względu na bezpieczeństwo zabroniono mu mówić o tym, że istnieje tylko jedna droga do Boga. I on wtedy wyszedł za pulpit i powiedział: wszystkie drogi prowadzą do Boga. Skąd jedni pójdą na zatracenie, do wiecznego potępienia, więc do piekła, a inni z kolei do życia wiecznego. No i to jest właśnie sedno naszej odpowiedzi. Tak, wszystkie drogi prowadzą do Boga. Wszystkie, niezależnie od tego, jakie one są. Do jednego Boga. O tym mówi Biblia bardzo wyraźnie. Każda jedna istota przed Nim stanie. Skąd jedni pójdą na zatracenie, a więc ci, którzy nie pojednali się z Bogiem, nie mają z Nim pokoju, a inni pójdą do życia wiecznego. A więc to są ci, którzy pojednali się z Bogiem, mają z Nim pokój, tylko w jeden, jedyny sposób go uzyskali, a więc przez Jezusa Chrystusa, przez wiarę w Jezusa Chrystusa, który jest drogą, życiem i prawdą.